Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wyjątkowo w czwartek, ponieważ są święta, więc mamy bonusowy odcinek i oczywiście mam mojego świątecznego skina. Tam mamy tutaj lampki przerzucone przez bark i mamy też czapkę świętego Mikołaja. Więc mam nadzieję, że Wam się podoba taki skin. A w dzisiejszym odcinku będzie trochę inaczej, ponieważ będziemy budować farmę. Z reguły robimy jakiś let's play czy coś takiego, a to będzie trochę w innej formie, ponieważ dzisiaj również z hardcora, ale będziemy budować naszą farmę, więc wpierw oczywiście chciałbym wziąć wszystko, co będzie mi potrzebne, czyli będą to trzy żelazne trapdory, z tego co pamiętam, ponieważ buduję to z poradnika. <laughs> Sam bym tego niestety nie ogarnął, wybaczcie. Nie ogarniam takich rzeczy. O, no właśnie, widzicie mój crafting. Ugh. Czekajcie, jak to się, jak to się craftuje? W ten sposób. Dobra. Czyli potrzebuję jeszcze trochę. Czyli teraz mi stać na jednego, teraz już na dwa. Dobra, już jest git. A nie spodziewałem się takiego craftingu. Dobra, jakieś trzy skrzynki sobie wezmę. Raz, dwa, trzy. Cudownie. I w sumie zrobię sobie jeszcze hoppery. Okej, hoppery też już mamy. A, to jest z tych skrzynek, które są, dobra, nieważne. Dobra, trzy skrzynki też są. Dobra, next to wiaderka z wodą. Czekajcie, prześpię się, bo nie chcę ryzykować. A i generalnie w sumie <laughs> chyba nie powiedziałem, czego farmę będę w ogóle robił. Będę robił farmę pająków jaskiniowych, dla expa głównie, więc trochę się cykam, ponieważ te pająki są naprawdę mocne. Ale mam nadzieję, że mój diamentowy set zapewni mi trochę bezpieczeństwa. Tak samo jak moje jabłka i tak dalej. Mam nadzieję, że to mi zapewni trochę bezpieczeństwa. I no, trzeba liczyć na to, że nie zginę. <clears throat> Dobra, to już była chyba jedna z ostatnich rzeczy, którą potrzebujemy. Czyli to wszystko. Czekajcie, potrzebuję jeszcze jakiś stack czegoś do budowania. Yy, wezmę sobie w sumie shearsy, żeby ścinać te nicie, które tam wszystkie będą. I wezmę sobie pochodnie, żeby mieć jak spawnproofować tamten teren. I dobra, ostatnią rzeczą, którą będziemy potrzebować, są to te, yy, jak to się nazywało, tabliczki. <clears throat> Tabliczki, więc zrobimy je sobie szybko. Nie wiem, ile ich potrzebuję, więc zrobię sobie ich po prostu piętnaście. Mam nadzieję, że starczy. I poczekajcie, jeszcze się upewnię, że to jest wszystko, co potrzebujemy. Tak, wszystko jest dobrze, tylko zamiast trzech iron trapdoorów potrzebujemy cztery.
Więc to by było wszystko. I teraz chyba po prostu musimy się udać do, naszej, do naszego mineshafta, w którym mamy ten spawner. Wszystko chyba ze sobą mam. Mam nadzieję, że nie zginę, więc lecę tam. Dobra, jestem już w moim mineshafcie, tylko nie pamiętam, gdzie to był spawner pająków, niestety. Dobra, tam jest ten minecart. A ja nie pamiętam, gdzie był ten spawner, ja się tu boję w ogóle chodzić, bo tu często są creepery. Dobra, pójdziemy tutaj, tutaj wygląda trochę na bezpieczniej. Ale wydaje mi się, że nie jest ani trochę bezpieczniej. Nie, ja się stąd zmywam, ja tu nie chcę. Jakiś bezpieczny, w miarę chociaż bezpieczny spawner chcę znaleźć. Póki co wszystko to, co tu widzę, to to nie jest ani trochę bezpieczne. Dobra, o nie, shit. Jest źle. Dobra, tu nic nie idzie. Co nie chcę, żeby mi żaden creeper na plecy wszedł. To by była tragedia. Czekajcie, oświetlę tutaj wszystko. Bo nie chcę, żeby mi się coś zrespiło zaraz na plecach. A ja po prostu teraz poszukam spawnera. Okej, tam był minecart. Tam widziałem minecarta, ale wciąż nie mam żadnych tych. Żadnego spawnera. Dobra, tu jest safe. Tak, tu jest póki co safe. Więc wydaje się, że mogę spróbować podejść do tego. Boję się, bo ten szkielet ma enchantowany łuk. Nie chciałbym od niego dostać. Ała. Dobra, zabity. Poczekajcie, upewnię się, że to jest bezpiecznie. Dobra, chyba jest ok. Zobaczmy. Dobra, mam kolejnego name taga. Name tag jest git. Wezmę sobie to. O nie, zostaw mnie. Dobra, zjem sobie w sumie. Czemu nie mogę go bić? Okej. Dobra, szukamy dalej. Okej, jest kolejny minecart od razu w zasadzie. O nie, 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 nie. Dobra. Pan zniszczony. To już oświetlę. I tu gdzieś był minecart, tylko nie wiem gdzie. Czekajcie, gdzie jest ten minecart? Tu, dobra.
Nie, ten słaby. Dobra, poczekajcie, chyba mamy. Tak, tam powinien być ten spawner. Czekajcie, bo tu się coś zgliczowało. Dobra, wiecie co, ja wolę podejść do niego od boku i go spróbować spawn-proofować. Więc będziemy mieli do tego pewnie kilka podejść, ale mam nadzieję, że w końcu się uda. On był gdzieś na tej wysokości, to tutaj sobie zabuduję, żeby nic mi tu nie wbiło, nieproszone. Naprawdę, wolę, wolę być bezpieczny. Okej, tu gdzieś on jest. Tak, tam jest, dobra. Obudujmy sobie tu, żeby nic nam tu nie wbiło przypadkiem. Dobra, zróbmy sobie tak. Dobra, i teraz tylko gdzie jest ten spawner? Gdzie już będę trochę oczyszczał te nici. Czy shearsami będzie szybciej? W sumie podobnie. Dobra, ale wiecie co, ja wolę to oczyścić pierw. Okej, widzę ten spawner. Podejdziemy sobie do niego od tej strony. O nie, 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 nie. Dobra, zostaw mnie. Tutaj sobie spawnproofujemy to. Dobra, jedz, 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 jedz. A ile to trwa? Dobra, pierwszy przetrwałem. One chyba nie przechodzą przez jedną kratkę, co? Tak mi się wydaje, że one nie, mi nie będą przechodzić przez jedną kratkę. One są za grube, żeby przejść przez jedną kratkę, <clears throat> więc to jest dobrze. Czekajcie, zob-, okej, od razu tutaj mamy. Dobrze, jest dobrze. Zniszczę to sobie. I zacznę spawnproofować. Dobra, tu stawiam, tu niszczę. Dobra. Dobra, jakoś się to ogarnie. Dobra, teraz tylko trzeba jakoś oczyścić tutaj. Boże, ten zombie w ogóle sobie utknął, biedny. Ała, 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 skąd, skąd, skąd? One jednak przychodzą, słuchajcie, niedobrze. Dobra, zamykam to i jemy. A, przechodzą przez jedną kratkę, niedobrze. Kurczę, ale to, to będzie, to będzie ciężka, to będzie ciężka robota. Okej, mikstura się uspokoiła. Jak przechodzą przez jedną kratkę, to tu też wolę sobie obudować. Dobra, muszę przejść. Zrobię sobie w sumie takie schodki małe. Bo muszę przejść dołem na drugą stronę tego. Ojej, oj. Żeby spawn-proofować drugą część, co nie? Dobra, tutaj pochodnia wlatuje. Tutaj też dam. Żeby na pewno nic się nie zrespiło. Okej.
Dobra, tutaj wlatuje pochodnia. Oj, oj, nie, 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 nie. Podziękuję. Ja tylko chcę dać szybką pochodnię i już tu będę w miarę bezpieczny, ponieważ te pająki już się nie będą respiły. Dobra, i one się już nie, nie powinny respić. Teraz tylko zabić, trzeba zabić te, co tutaj mi zostały. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić bez straty życia. Jeśli to się już uda, to już będę, już będę w niebie. Więc przekopię się tam i spróbuję je wszystkie anihilować. Okej, jest pierwszy. Dostałem od niego strzała niestety. Dobra, ale on, on zginął. Ajajaj. Dobra, stresująca robota. Dobra, zacznę oczyszczać już tu powoli z tych nici. Dobra, wyczyściłem tutaj to wszystko i już tu jest w miarę bezpiecznie. To jeszcze nie jest totalny safe, ale jest tutaj lepiej niż było. Więc zacznę tutaj robić pole kwadrat taki dziewięć na dziewięć. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że najcięższa robota już jest za nami, w sensie ta najniebezpieczniejsza, czyli spawnproofowanie tego wszystkiego, ponieważ no to wtedy musieliśmy walczyć z tymi wszystkimi pająkami, które są tak tragiczne do walki z nimi. Parę razy miałem mniej niż połowę H P, ale na szczęście wyszedłem z tego cało. I teraz, gdy mamy już to wszystko zrobione, wolę nie, wolę nie, nie zdejmować miecza z eku, więc sobie mimo wszystko miecz zostawię. Wystarczy, że wlejemy tutaj wodę. W tym, poczekajcie, nie, w sumie może wpierw zrobię nieskończone źródełko. Tu, tu, może nie w tym miejscu. Czekajcie, bo skasztaniłem. Dajmy pochodnię tu, żeby ona się nie popsuła, podczas gdy rozlejemy tu wodę. A tu zróbmy sobie nieskończone źródełko. Pochodnie podawajmy na ścianach, żeby rzeczywiście ta woda ich tu nie zmyła. Już wtedy będzie słabo. Zróbmy sobie nieskończone źródełko, weźmy, wlejmy tu, wlejmy tu i weźmy te dodatkowe dwa wiaderka. I już jest wszystko perfekcyjnie.
Um, nie, poczekajcie, coś jest nie tak. Okej, już wiem, co jest nie tak. Mamy tutaj jedną kratkę za szeroko naszą farmę. Okej, już powinno być wszystko dobrze. Tylko znowu zróbmy to nieskończone źródełko. Proszę. Dobra, perfekcyjnie. Teraz zabudujmy. I dobra, wlewam już tu wodę. I teraz musimy skopać całą tą część. O nie, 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 tutaj nie. Tutaj się błąd wkradł. Dobra. W ten sposób. Dobra, słuchajcie, farma jest już w stu procentach gotowa. Nie wiem, jak ona wyszła. Mam nadzieję, że będzie działała, więc już jedyne, co nam zostało. Generalnie chodzi o to, że pająki będą spływały tutaj, ja będę je bił, one będą ginąć, tutaj będę wchodził, żeby zbierać expa, a tutaj będą z nich leciały rzeczy. Mam nadzieję, że to będzie działało. Więc ja lecę tutaj. Czekajcie, czy wszystko jest pozamykane? Tak. Więc niszczę wszystkie pochodnie. Te zniszczę jako ostatnie i <laughs> będę szybko uciekał, ponieważ bardzo nie chcę tu zostać razem z tymi pająkami. I uwaga, niszczę. Dobra, i... i lecę stąd. Okej, okej. I już są pierwsze, zobaczcie. Już mają pierwsze pająki. Biję je. Wchodzę tu po expa. Jest exp! Słuchajcie, nasza farma chyba działa. Czekajcie, poczekajmy na może ich trochę więcej. Poczekajmy, poczekajmy chwilę, aż będzie ich troszkę więcej. Dobra, uzbierało nam się już tu trochę pająków, one tam się wciąż respią, ale myślę, że możemy już spróbować je unicestwić. Więc ja je zacznę bić, chociaż nie działa mi sweeping edge. Znaczy szerokie ostrze, nie wiem. Nie wiem, powinno, powinno działać, ale nie wiem, nie działa, trudno. Zrobimy tak, jak mamy. Lecą kolejne, ale dobra, zejdziemy sobie tutaj po expa.
O kurde. Widzicie to? To jest naprawdę dobre. Mamy farmę expa. Więc git. A dobra, zobaczmy może jeszcze dwadzieścia cztery oczy pająka. Jest świetnie. Jest naprawdę fajnie. Więc teraz tylko proponuję, znaczy nie proponuję, musimy to zrobić. Czekajcie, zobaczmy, czy jest dzień, czy noc, czy tutaj gdzieś to pokazuje. Jest. Dzień trzydziesty siódmy w ogóle, naprawdę szybko to idzie. Ale chcę zobaczyć, nie wiem, czy gdzieś pokazuje, czy jest dzień, czy noc. Pewnie gdzieś pokazuje, lecz ja niestety tego nie widzę. Zabijmy ich sobie jeszcze trochę. Nie pasuje mi to, że mi Sweeping Edge na nie nie działa. No ale trudno. Mamy expa. I dobra, poczekajcie, mam może zegarek? Nie, nie mam. Bo ja chcę zrobić schody i wolałbym budować te schody jednak w dzień. No ale dobra, zbudujemy je w, ewentualnie w nocy. Więc zróbmy wyjście na górę do naszej bazy. Dobra, zrobiłem część schodów. Tutaj tą najczę-, naj-, najcięższą część chyba, ponieważ tutaj wszędzie są cave'y. Nie wiem, czy wiecie, zobaczcie. Dobra, dobra, tutaj akurat nie ma. Ale zobaczcie, tutaj wszędzie są cave'y. Ja muszę to robić tak, żeby to było bezpiecznie. Ale już tam słyszę mega dużo pająków, zobaczcie. Więc ja sobie w sumie zabiję. I będziemy czekać dalej. Muszę sobie ogarnąć kilo, nie kilo, tylko miecz ze Sweeping Edge'em, bo to będzie tragedia, to co tutaj się dzieje. Napiszcie mi w komentarzach, czy któryś z tych enchantów, nie wiem, blokuje Sweeping Edge czy coś takiego, bo ja naprawdę nie wiem. Bo ja nie mam enchantu jako Sweeping Edge, ale mam wrażenie, że diamentowe miecze same w sobie mają ten y, lepszy czy gorszy Sweeping Edge i po prostu powinien być kilka naraz. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, a ile nie, ale tak mi się wydaje. Dobra, zbierzmy sobie expa, którego pewnie tutaj będzie teraz dużo. Dobra, jest nie najgorzej i lecimy dalej budować schody. Dobra, dochodzę już na górę. Nie, to chciałem kliknąć, ale jak pewnie słyszycie, jest burza aktualnie. I to nie jest dla mnie dobrze, bo raczej burze są w nocy. A nie chcę tak wychodzić na noc. Więc póki co chyba zostanę sobie w mojej ekspiarce. Już jest dirt. Czyli tu gdzieś za sekundę będzie ląd. Chciałbym się wykopać gdzieś koło naszej bazy. Czekajcie, czy jesteśmy na koordynatach gdzieś, gdzie może być nasza baza? No nie, tak z pięćdziesiąt kratek, nawet więcej, więcej. Jesteśmy nawet sporo kratek niestety od naszej bazy. No ale trudno, zrobimy sobie jakieś tory i będziemy jeździć ewentualnie. Okej, już słyszę szkielety. Tak, już tu są szkielety, moby i tak dalej. Więc póki co nie będę wychodził.
Czekajcie, znaczy wyjdę, tylko zobaczę, co tu się dzieje. No właśnie, jest noc. Jest noc, a nocy nie chcę. Oj, oj, no właśnie. Bo to jest, to jest niebezpieczne miejsce w sumie. No. Zrobiłem farmę twoich braci, więc lecę na dół zobaczyć, jak tam wyniki. No, nie zrespiło się nic. Nie wiem, może to dlatego, bo byliśmy za daleko. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale mamy już... Zobaczcie, ile mamy oczy, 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 oczów, nie mam pojęcia. Pająka, prawie stak. Jeszcze tutaj mam czternaście, czyli mamy ponad stak. Nieźle. Ale dobra, niech te pająki się respią. A ja sobie zrobię w sumie kamienny mieczyk i zobaczę, czy tym kamiennym mieczykiem będę miał ten sweeping edge. Bo jestem naprawdę ciekaw, czemu nie mam tego na tym moim diamentowym. Czekajcie, zobacz, poczekajmy chwilę, aż to się tego się trochę więcej zrespi. Dobra, poekspiłem sobie chwilkę i już wstał dzień. Teraz tylko będę szukał mojego domku i jak do niego dojść. Wiem, że on był pięćdziesiąt na trzy tysiące. Więc, kurczę, ciągle nie to klikam. Zamiast kliknąć F trzy, ciągle klikam. Czyli muszę iść w tamtą stronę. Dobra, czyli muszę iść tam. Zobaczmy, jak to się sprawdzi. Będę szedł póki co po prostej linii, ponieważ nie chcę zgubić wejścia do tego mojego spawnera. Dobra, no to mój pomysł to jest po prostu zrobić podziemny tunel wprost do tamtej miejscówki. Więc myślę, że po prostu teraz się zabierzemy do roboty z tym. No bo co tu innego zrobić do tej farmy, skoro tak fajnie działa. Dobra, nasza ala stacja, którą chcę zrobić, jest już prawie gotowa. Znaczy, same tory nie są oczywiście gotowe, ale stacja jest już w zasadzie gotowa w stu procentach. Więc tutaj jest wejście, zrobiłem. Tutaj się schodzi i tutaj mamy, tutaj będą tory. Mam nadzieję, że to będzie fajne. I tutaj po prostu będzie się jechało, co nie, na miejsce. Mam nadzieję, że to będzie fajne, więc ja się zabieram do dalszej roboty i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, słuchajcie, oficjalnie mamy tory do naszych, do naszej ekspiarki. Tutaj jest wejście, już wam to pokazywałem, ale tutaj jest wejście, schodzi się, tutaj mamy wagonik i naprawdę robiłem to już za jakieś półtorej godziny. I była to tak nudna robota, ale w końcu mamy to, więc myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy pojechali pierwszy raz. Ja nie wiem, czy te wagoniki będą przejeżdżały przez te długie przerwy, bo tutaj mamy takie długie, ale przejeżdżają. Więc jest dobrze. I mamy Wagoniki pomiędzy naszą bazą a ekspiarką, więc świetnie. Teraz tylko trzeba poczekać, aż tam dojedziemy, bo raczej się uda tam dojechać. Ała, dostałem tam damage, ale dobra, <laughs> trudno, już nawet mnie to nie obchodzi, że dostałem damage. Po prostu chcę zobaczyć, czy tam dojadę, ale póki co nie widzę żadnych problemów na drodze, więc jest naprawdę git. I już dojeżdżamy na miejsce. Czekajcie, i tutaj się teraz powinien zatrzymać? Nie? Ojojoj, dobra, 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 już widzę tutaj, że tutaj trzeba poedytować trochę, bo tutaj jest niebezpiecznie. Dobra, trochę tu zmieniłem, więc już powinno być wszystko git. Już powinno tu się normalnie móc wjeżdżać. Tu się powinno móc normalnie się wjeżdżać. To nieźle. I w tym czasie zrespiło nam się trochę pająków, więc myślę, że spokojnie możemy je załatwić i zebrać z nich level. I zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Bonusowy w czwartek. Ale wpierw może jeszcze coś zenchantujemy, więc zobaczymy. Chociaż raczej nie, niestety. Nie sądzę, żeby udało nam się dzisiaj coś zenchantować. Ale off camera może sobie tutaj trochę posiedzę. Znaczy na pewno sobie tutaj trochę posiedzę. Wbiję sobie level i na następnym odcinku wszystko zrobimy. No więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja chciałbym wam życzyć wesołych świąt. Naprawdę, wesołych, bardzo wesołych. Dużo prezentów fajnych, takich, które wam się podobały. I ja już tutaj w moim świątecznym skinie z lampeczkami i czopką żegnam się z wami, więc wszystkiego najlepszego jeszcze raz i do następnego razu. Cześć! Dobra, słuchajcie, tak na końcu odcinka miało nie być enchantowania, ale patrzcie, co mi wleciało na drugim levelu. Biorę to i... Protection dwa. Protection dwa nie chcę, ale to się założy po prostu wyższe, co nie? Protection cztery. Dobra, słuchajcie, mam już z powrotem trzydziesty level i zenchantujemy sobie te spodnie, które nam wpadają na Protection cztery. Czekajcie, co nam... Hełm też nam wpada na Protection cztery. Chyba biorę hełm, wiecie? O, nie jestem pewien, ale biorę hełm i niestety weszło nam tylko Protection cztery. Niestety tylko Protection cztery nam weszło. Dobra, co nam wchodzi dalej na spodnie? Blast Protection nie chcę, a na klatę wpada nam Blast Protection cztery. Tego też nie chcę. Więc teraz już oficjalnie to by było na tyle w tym odcinku, ponieważ enchanty są słabe. I jeszcze raz <laughs> życzę wam wszystkiego najlepszego na święta w moim skinie świątecznym. I takie życzenia duszy wam już składałem, więc dzisiaj, teraz, teraz, nie dzisiaj, będzie krócej. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego i żegnam się z wami. Cześć!